Spędź z nami piękny dzień na łódce, eksplorując Diaporos Island. Oczywiście dzień zaczynamy od kawki, bo bez kawki dzień stracony. No i pakowanko, tak, dwa plecaki zabieramy ze sobą, szybki spacerek z jabłuszkiem, no i jedziemy. Tutaj Princess Passenger, ubieram go w kapok też, żeby nam się nie potopił, no i ruszamy. A tutaj nam pan właśnie opowiada, co i jak pływać, gdzie nie pływać, tam gdzie są iksy, to nie wolno pływać, tak jak myślał Dawid. Łódkę ogarnęliśmy w firmie Ocean Boat Rental za 80 euro na cały dzień, plus koszty paliwa, czyli jakieś 20 euro. Mimo że mamy patenty na motorówkę, nie były one nam potrzebne i nikomu nie będą. Wyobraźcie sobie tylko wy, morze, totalna wolność i błękit laguny bez końca. No tak, więc ruszamy w trasę. Sami zobaczcie, jaki kolor tej wody. No tu mi się akurat coś odpaliło, za dużo wolności w głowie. Nawet jabłuszko był bardzo zadowolony i eksplorował świat swoimi wielkimi oczyma. No i tak sobie pływaliśmy. Były zatoczki, do których nie dojedziesz autem, było kąpanie się jak w reklamie perfum, było picie szwepsa na pokładzie z widokiem, takie 11 na 10 bym powiedziała. I wiecie co, tego dnia czuliśmy się naprawdę wolni. To był moment, kiedy życie zwolniło i wszystko miało sens. Tak dotarliśmy do jednej, drugiej, trzeciej, 10. destynacji. Co chwilę cumowaliśmy gdzieś przy jakiejś dzikiej plaży, stawaliśmy na kotwicy, był biały piasek, turkusowa woda i ani jednej duszy w zasięgu wzroku. Słuchaliśmy sobie muzyki, jeździliśmy z wiatrem we włosach, a potem zaczęło się to, co lubimy najbardziej, czyli w sumie skoki do wody, bo już się tak cieplutko zrobiło, że można było się już kąpać. Oczywiście nie mogę też zapomnieć o tym, że były też momenty totalnego chilloutu, czyli kawa pita na pokładzie, kanapki, słońce na twarzy, no jak z jakiegoś teledysku czy coś, a w głowie tylko jedna myśl. To właśnie po to uciekaliśmy z tego miasta. I jeżeli kiedykolwiek będziecie w Grecji, to koniecznie dajcie szansę Diaporos i wskoczcie na łódkę, dosłownie, bo ten dzień był jak sen, tylko że taki prawdziwy. I każdemu życzę takich właśnie dni pełnych słońca, chilloutu, gdzie człowiek może być sam ze swoją głową, ze swoimi przemyśleniami i właśnie z tej strony eksplorować świat. Każdemu z Was życzymy takiego pięknego dnia, jaki my przeżyliśmy, będąc tutaj na tej łódce. Dnia bez presji, bez planu oraz bez pośpiechu. Sami wy ze swoimi myślami, bo czasem wystarczy zmienić perspektywę, wsiąść na łódkę i po prostu odpłynąć, żeby przypomnieć sobie, jak fajnie jest żyć tak naprawdę.
No i tak wybiła godzina 17, zbieramy się i ruszamy z powrotem do portu. Tutaj jeszcze kilka przygód po drodze. Po tym wszystkim szef firmy zrobił coś totalnie niespodziewanego dla nas, czyli zaprosił nas na darmowego drinka do swojej restauracji w Bukach i był to naprawdę super gest z jego strony. Usiedliśmy tam na spokojnie, z pięknym widokiem, napiliśmy się, pogadaliśmy i to był taki miły gest, że zapamiętamy go na długo. A później zebraliśmy się i ruszyliśmy dalej w trasę. Tym razem naszą destynacją była słynna Orange Beach, gdzie słońce odbijało się w wodzie jak złoto, a każdy kadr wyglądał jak z pocztówki. Spędziliśmy tam resztę dnia, opaleni, zmęczeni, ale totalnie szczęśliwi. No i nie mogę też zapomnieć, że złapaliśmy zachód słońca prosto z leżaka, który swoją drogą był za darmo, jeśli zamówisz chociaż jednego drinka czy coś tam do picia z baru. No i to był ten moment, kiedy wszystko się zgadza, ciepły piach, chłodna lemoniada, zachód słońca i my. I wiecie co, naprawdę życzę Wam takich dni, pełnych przygód, niespodzianek, dobrych ludzi i momentów, które zostają w Twoim sercu na długo. Bo czasem wystarczy przygoda i jeden taki wypad, żeby przypomnieć sobie, jak naprawdę się żyje. A teraz Was zostawiam z tym wszystkim do przemyślenia. Buziaki, trzymajcie się cieplutko.